Cześć, z tej strony Patryk M. Zapraszam do obejrzenia Making of do teledysku Balanga. Znajdujemy się w Halinowie pod Warszawą. W klipie możecie zobaczyć piękne dziewczyny, piękne samochody różnych marek, zakończywszy na polskiej produkcji Polonezie, który ma ponad 300 koni i robi robotę. Jestem z tego dumny, że to jest polski samochód. Piosenka, jaką nagrywamy, nosi tytuł Balanga. Jest to piosenka, która płynie z mojego serca. Współpraca przy Balandze opiera się o wiele osób, począwszy od wieloletniego mojego serdecznego przyjaciela Darka Mata, z którym wiele lat już współpracuję, wcześniej jako DJ. Natomiast w tej chwili postanowiłem spróbować własnych sił i nagrać coś swojego, uderzyć w to. Zobaczymy, uda się, to się uda, jeżeli się nie uda, to wiem, że spróbowałem, a nie po prostu chodziłem tylko i marzyłem o tym. Cieszę się z tego, że jest ten dzień, że nastał ten dzień, że mogę go zrealizować, że mogę po prostu spełnić swoje marzenia takie z duszy. Z muzyką mam od dziecka wiele wspólnego, gram na instrumentach klawiszowych, śpiewam w kapeli weselnej, czego się nie wstydzę, bo też mnie rozwinęło to w pewien sposób. Natomiast na tą chwilę chciałbym też uderzyć w coś swojego i nagrywać swoje piosenki. Na co dzień prowadzę myjnię, nazywa się Myjnia Józefin. Jest to moje serce, perełka od dziecka, samochody to moja pasja. Dziękuję bardzo za pomoc w stworzeniu tego wszystkiego, przede wszystkim dziewczynom. Będzie show. Dziękuję bardzo chłopakom, moim serdecznym kumplom. Dziękuję również Arturowi, właścicielowi Centrum Swobodna Przestrzeń w Cisiu, gmina Halinów pod Warszawą, który udostępnił mi lokal z sercem. Dziękuję również Berenice za wspaniały make-up dla mnie i całej obsługi. Super dziewczyna, wie co robi. Dziękuję wspaniałej ekipie RAKOCZYFILM za przyjechanie tutaj i włożenie serca w ten film. Robią kawał dobrej roboty, polecam. Zapraszam do teledysku Balanga w moim autorstwie Patryk M. Oglądajcie, słuchajcie, sami ocenicie. Dziękuję bardzo.